Gmina Ochotnica Dolna to oczywiście przede wszystkim góry i te wszystkie sporty związane z górami, ale gmina Ochotnica Dolna to również Tylmanowa, a skoro Tylmanowa, to Dunajec, a jeśli Dunajec, to oczywiście również ryby i tak jak Dunajec kiedyś dawał wszystkim możliwość i zarobkowania, i tętnił życiem ze względu na spław drewna, tak w tej chwili jest to miejsce, do którego bardzo chętnie ściągają wędkarze i wszyscy ci, którzy podziwiają ryby z całej Polski i też z całego świata.
Witamy Państwa na czwartym Festiwalu Dunajca, który składa się z dwóch dni. Pierwszy dzień jest poświęcony.
Pierwszy dzień jest poświęcony rzece Dunajec i ochronie tego wspaniałego miejsca, jakim jest Dolina Dunajca. Niezwykle ważna i niezwykle atrakcyjna turystycznie i przyrodniczo. Zapraszamy na kolejne szóste Święto Pstrąga.
Drugi dzień jest to 21. Tylmanowskie Lato, gdzie zrzesza zespoły regionalne z nurtu Dunajca. Zespoły reprezentują się na scenie, jak i również nasze gwiazdy, tak jak zespół Murań czy zespół Ciupaga. Oprócz tego mamy wystawę twórców ludowych, gdzie można zapoznać się z rękodziełami albo je zakupić. Również z nami jest koło gospodyń z Tylmanowej, które prezentuje potrawy tylmanowskie regionalne.
Dzisiejszy dzień poświęcony jest rzece Dunajec. Edukujemy młodych ludzi na temat istotności ochrony tej rzeki, bogactwa przyrody, która nas otacza, oraz przybliżamy tematykę wędkarstwa muchowego, które jest bezpośrednio związane z rzeką i z tym regionem.
Widzę już pana pełnym uzbrojeniu. Za chwilę będzie pokaz w jego wykonaniu. Myślę, to bardzo będzie interesujące. A zatem, kochani, przed tym pokazem hokej, Satoshi!
Działające na terenie Tylmanowej koło Polskiego Związku Wędkarskiego Potokowiec organizuje w dniu dzisiejszym bezpłatne egzaminy na kartę wędkarską. Każdy, kto jest zainteresowany tematyką wędkarską, może podjąć się takiego egzaminu i zdobyć uprawnienia, które dalej będą pozwalały na kontynuowanie pasji wędkarskiej i jej rozwijanie.
Emocje, emocje, emocje! Już o co walczyć, bo w naszej galerii eksponatów podwieszonych powstawało to, co na was.
Ja karty wędkarskiej nie posiadam, ale mam nadzieję, że uda mi się ją dzisiaj zdobyć.
Co się stało? Czy ktoś zagrał nie fair?
No ale chyba mnie czeka dużo
Aha.
W tym jest jakiś haczyk, tak.
pracy. No i też wiedza, bo tu trzeba co?
Aha, no to tak to nie. Na morzu są zasady, jakby tak było, to by
Wykazać się wiedzą.
Merytoryczną i
były wojny futrowe w ogóle.
przepisami i znajomością przepisów, które regulują zasady połowu legalnego i bezpiecznego połowu ryb.
Ja proponuję w związku z tym aktem niesubordynacji, niezagrania.
Matko, mam nadzieję, że dam radę.
Bardzo się cieszę, że Stowarzyszenie Przyjaciół Doliny Dunajca organizuje tą imprezę. My z kolei wspomagamy stowarzyszenie w jej całej działalności, a oni prowadzą i szkółkę, i co najważniejsze, zarybiają nasze potoki pstrągiem, dzięki czemu pstrąg, który kiedyś tutaj był, później go nie było, teraz powraca. Więc wszystko, oprócz tego, że się bawimy, robimy kawał porządnej roboty dla naszego środowiska.
Proszę Państwa, jesteśmy tuż nad Dunajcem, tak? Jednej z Najwspanialszych, a może najwspanialszej rzece górskiej w Polsce, w której mieszkają ryby będące marzeniem wielu wędkarzy.
Kolejna runda zakończona zwycięzcą naszego zawodnika. Przypomnij, jak masz na imię. Piotrek? Piotr tym razem okazał się super tutaj zwycięzcą, ponieważ nikt jeszcze do tej pory nie złowił tylu
Dominuje tutaj pstrąg potokowy. Ja mam tutaj właśnie taką zabawkę, ale bardzo, bardzo realistycznie przypominającą pstrąga potokowego.
Ja mam tutaj lipienia,
gatunkowych
A to jest lipień.
który jest może troszeczkę w tej chwili w odwrocie w Dunajcu, nie ma go zbyt wiele.
rybek, co on. Pierwsza dycha tego popołudnia. Tak, wybierasz, ale nie szukaj wśród największych, tylko poszukaj takiej ładnej, gatunkowo fajnej
Kiedyś był też dominującą rybą. W tej chwili jest go mało, ale walczymy, żeby było go troszeczkę więcej.
Tak jest.
rybki, która przynosi szczęście, może jest złota nawet.
Co warto wiedzieć o Dunajcu? Dunajec jest wspaniałą rzeką i to jest mekka wędkarzy, tak zwanych wędkarzy muchowych, czyli ludzi, którzy łowią na specjalne wędki, specjalne w tym sensie, że rzadko spotykane, mało popularne i używają przynęt wyłącznie będących imitacją owadów stworzonych z włóczki, nitek, sierści.
Aha, dobrze. Dobrze, proszę Państwa, ponieważ nasz dzień jest bardzo dniem usportowionym,
Mówię to w dużym uproszczeniu. To są tak zwane muchy.
będzie dużo sportowych
Na te przynęty łowimy właśnie pstrągi i lipienie.
rozrywek. A teraz zapraszam Was, abyście zasiedli tutaj w naszym gabinecie plastycznym, gdzie pozwolę sobie otworzyć konkurs plastyczny,
Tak jak Darek powiedział, Dunajec to mekka wędkarstwa muchowego w Polsce. Bardzo urozmaicona rzeka, płynąca przełomami. Rzeka, od której wędkarstwo muchowe w Polsce się tak naprawdę zaczęło i dalej ta tradycja jest kontynuowana.
którego czy to ma być najpiękniejszy rybi portret, czy to ma być jakaś akcja wakacyjna, plażowa
Dunajec nie jest łatwą rzeką do brodzenia, ponieważ te ryby łowimy brodząc w rzekach, więc proszę Państwa, należy zachować rozsądek i najlepiej robić to w towarzystwie osób, które już mają pewne doświadczenie w łowieniu ryb i w brodzeniu w tej rzece.
z rybą w centrum tego projektu, czy to może być jakaś improwizacja w temacie rybi, improwizacja w temacie rybnym, związana z pięknem Dunajca, z pięknem okolicy, z tym poczuciem wakacyjnego luziku, tak, i dzisiejszego pięknego dnia, w którym możemy się spotkać tutaj wszyscy i spędzić przyjemnie czas na łonie natury.
Pierwsze dni mogą być, pierwsze doświadczenia mogą być dosyć trudne, ale uwaga, wędkarstwo muchowe uzależnia, czyli jeżeli popróbujecie Państwo, to prawie na pewno stanie się z Wami to, co ze mną. Odstawiłem wszystkie moje spinningi, wędki gruntowe i mam tylko w tej chwili wędki muchowe. Tak? Całkowicie wsiąkłem w wędkarstwo muchowe.
I ważne, żebyśmy o te rzeki dbali, żebyśmy dbali o Dunajec.
Rybka płynąca sobie szczęśliwie w jego nurcie, niezagrożona żadną trucizną czy kłusownikiem czyhającym na nią tu i ówdzie.
Niestety cywilizacja dynamicznie rozwijająca się niesie też ze sobą wiele problemów dla rzek tutaj lokalnych.
Są jeszcze miejsca przy tym stole.
Ogólnie w Polsce mamy bardzo małe zasoby wody płynącej.
Dla każdego z Was miejsce się znajdzie.
Paradoksalnie wydaje nam się, że Polska to duże rzeki, Wisła, Odra.
I tak, kolejna informacja dla Was jest taka, że
Tak naprawdę Rzek, wody płynącej jest u nas mało i musimy o nie dbać.
Proszę Państwa, Maciek wspomniał tutaj o tym, że musimy dbać o tą wodę. W jaki sposób to się przejawia? Ta woda tutaj jest no-killowa. Co to znaczy? Nie zabijamy ryb, nie zabieramy ich do domu, tak? Łowimy i wypuszczamy, tak? Robimy zdjęcia, mierzymy je i szybko, w jak najlepszej kondycji wypuszczamy je z powrotem do wody.
Zapraszam wszystkich serdecznie do Tylmanowej. Wspaniała miejscowość, przez którą płynie najwspanialsza, najpiękniejsza rzeka w Polsce, dzika rzeka Dunajec, a w niej są i wspaniałe ryby, a wokół mieszkają wspaniali ludzie, wszyscy są gościnni. Zapraszamy, podziwiajcie i naszą naturę, i oczywiście przyjeżdżajcie do nas na wakacje, żeby wspomagać lokalnych mieszkańców w tym, żeby mogli tutaj działać, żyć i zarabiać na turystyce.
Bardzo chcielibyśmy serdecznie podziękować panu staroście powiatowemu, który objął imprezę honorowym patronatem
Całemu samorządowi i wójtowi gminy Ochotnica Dolna,
oraz wszystkim sponsorom, którzy
którzy nas tak silnie tutaj wspierali dzisiaj
i dzięki czemu ta impreza funkcjonuje.
i tak pięknie się rozwija.
Dziękujemy, zapraszamy.
Dziękujemy serdecznie.